Dziś udajemy się na Świnicę. Jest to trzecie pod względem wysokości ogólnie dostępne miejsce w polskich Tatrach. Będziemy wchodzić ze Świnickiej Przełęczy, schodzić będziemy tą samą drogą. Nasza trasa ma charakter wysokogórski, jej trudność w skali od 1 do 5 przy dobrej pogodzie można ocenić na 3. Wchodząc na szczyt poćwiczymy korzystanie z zestawu do autoasekuracji na via ferraty. Zestaw składa się z lonży z absorberem, uprzęży oraz kasku. Dziś jednak nie każdy chciał zabrać kask ze sobą. No cóż, nie ma co zmuszać, skoro na szczyt nie ma obowiązku zabierania takiego wyposażenia.
Sprzęt ferratowy nam pomaga na naszej trasie. Widoki są piękne. Można zobaczyć na te wspaniałe tatrzańskie szczyty, które rozpościerają się dookoła nas.
Cześć.
Jesteśmy na Świnicy, 2301 metrów nad poziomem morza. Za nami, wokół nas piękne widoki na Tatry Wysokie. Możemy tutaj podziwiać wspaniałe wysokości, jakie nam dał nasz Stwórca.
Chyba na granaty by poszedł, jakby byłby czas.
Było łatwiej niż myślałem. Generalnie na łańcuchach nie trzeba było się w sumie przypinać, więc no tak w porządku. Byliśmy na Świnicy z uprzążami. No, według mnie nie były one konieczne, chociaż były przydatne w niektórych momentach.
Myślę, że jest to bardzo przydatny sprzęt w tego typu górach, więc polecamy na Tatry Wysokie. Z pewnością pomoże każdemu piechurowi i zdobywcy gór i na pewno nie zaszkodzi.
I polecam widoki z Świnicy.
Jesteśmy na Świnickiej Przełęczy. Kończymy naszą dzisiejszą wyprawę na Świnicę. Było bardzo fajnie. Polecamy chodzenie w góry i serdecznie pozdrawiamy.
Oko i dobro.
Pokój, dobro.